Ja?
Go kick some.
Dobra, mam tu misję. Karnet zadymiarski teraz jest do trzynaście razy wartości. Bujocie. Dobra, pokonaj dziewięć przy... Nie, nie teraz. Teraz, teraz będę grać w Starciu Plus. No i wezmę sobie do tego, bo...
My aim is true and strong as the mountains.
Yy, bo, bo mi się dobrze gra na solo samemu. Potok czaszek jest dzisiaj na tej. A tak to jest gryfo, kłopoty chodzą parami. Potem jeszcze zagramy oczywiście w, w zbiorach klejnotów i w napadzie, by zobaczyć te nowe mapki, jak się nadają. A tutaj no trochę pozmieniali. Klub też. No dobra, no to chyba jesteśmy gotowi. Jak pokonam kogoś, to dostanę jeden dodatkowy puchar.
I am guided by the spirits. My mind is clear.
Yy, to dobrze. O, ośmiobitowiec idzie. Jak go pokonam, będzie mi na korzyść. Prawda? Ja cię pokonał mnie. Nie, no to nie wytrzymam, no. Dobra, zagramy jeszcze kilka razy, a potem przejdziemy do zbiorów klejnotów, no. Dzisiaj będzie grubo z nagraniami z Brawl Stars.
I am guided by the spirits.
Już wam od razu mówię.
My mind is clear.
Możecie mnie wspierać i dać dziesięć łapek w górę pod tym filmem. To może mi się coś szczęśliwego w openingu uda.
My mind is clear.
O, tam jakiś bus. Żeby mu się nie dała... O, ja cię dwa buzy! Jeden zły, jeden zwykły. Jeden zły, drugi na konto. Ja no! Zasłabiak ze mnie, nie no no. Jeszcze mi odjęto jeden pucharek, bo nie zabito. Czy ja w ogóle kogoś tutaj pokonam?
I fight for my ancestors. My mind is clear.
Bo nie ma tutaj trybu duo, więc mi jeszcze trudniej. Bo ja wolę tryb duo.
Jest! Zyskałem w końcu dodatkowy pucharek za pokonanie. Ale teraz oni mnie nie mogą pokonać, bo go sobie stracę. Dobra, mam już cztery apteczki, tam jest kolejny.
My mind is clear.
Będę go pokonywać, to bo to się będzie na super atak zbierać. To jest właśnie problem z tymi niektórymi wieżami, że one są takie skomplikowane.
My mind is clear.
Szkoda, że nie mam tutaj na niedźwiedzia. To jest wielkiej nocy.
My mind is clear.
Teraz za jego pokonanie dostanę nagrodę w wysokości jednego dodatkowego pucharka. Jest!
Let your spirit soar. My mind is
No i myślałam, że też pokonałem tego El Primo. Ale mam już dwa dodatkowe pucharki, mogę jeszcze tylko jednego stracić. No to maksymalnie mieć dziewiętnaście puszek dzięki temu.
My mind is clear.
To jest fajną korzyścią. Yeah! Numerem jeden jestem i mam trzynaście puszek.
Patience is the key.
No, w końcu.
I fight for my ancestors.
Ale dostałem dziewięć. Dobra, teraz weźmiemy się za... No wiecie, za ten diamentowy pył. Za te zbiory klejnotów, no. Tylko co sobie wziąć, no. Dobra, wezmę sobie pana P. Wczoraj sobie grałem ze znajomym, więc mi trochę dwa puchary uciekły. Ale trudno, o, mamy pan. A za pięć dni będzie to nowe przebranie. No, nieźle można się ukryć. Mamy gdzieś strefę leczenia, bo słyszałem. Ale no gdzie ona jest niby? A, pewnie zniszczyli, no. Chciałem się uleczyć. Teraz będzie trzy, dwa. Dzięki, mój Boju, za pokonanie liści. Chociaż za pokonanie, bo to nic nie ma tego. Ale to Tobie miejsce to nie myślałem, że to tak. Jest. Wygrywam. Wygramy to! Nie! Jest! Teraz nie możecie zabić naszej pamięci. Bo w jej nadzieja. Nie no! Co za... Co ja odwaliłem? To się w głowie nie mieści. Dobra, pokonujemy. No ja... No ja cię, no jaki noby z nas, no ja... Dobra, teraz napad. No i znowu mam potracone pucharki, no. Be, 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 be. Dobra, Squeaka weźmiemy. Dodali, dodali dźwięki do tak Squeaka, super. Serwis, serwis. Przyszedł serwis, halo. No, dodali dźwięki, super. Coś fajnego. Nie! No nie! Mi się wydaje, że to jest chyba nagroda, co nie? Tutaj mają mniej. Dobra, mam ulepszenie, teraz dodaję jeszcze więcej obrażeń i mam więcej życia. Właśnie, więcej życia. cztery tysiące sto czterdzieści teraz. Tak, tam jakiś... Eee no! Czemu oni tak bronią? No ja też. Ej! No! My też musimy się dostać tak to no. No dobrze, Karl, wpadłeś w pułapkę moją. Kurde, dobra, tym super atakiem. Ale to za chwilę będę musiał, y, bo na to jest za ścianą, to jest fajne też. Jak ja teraz Będzie niszczy ten. No. Dobra, trzy. Ale cały czas mamy mniej o dziesięć procent. Musimy jeszcze to trochę zniszczyć. On mnie pokonał i ja go pokonałem, no ja, no. Nie, no teraz musimy jeszcze czternaście procent, nie piętnaście procent, bo ja nie chcę. A, pomocy, pomocy! No nie pomożecie mi, ludzie, no jesteście... Ludzie z mojej drużyny, nie mogli dodać jakiegoś teleportera. Tak, o dwa procent wygrają, no. Nie, no jaki, jaki z nas nowy, nie, no ja, no. Masakra. Znowu przegraliśmy. No jaka z nas drużyna, no. Ja czekam, kiedy będę mógł przetestować Asha. O, już jest! Jest, bo wcześniej nie było.
Stop ye!
Ash! Ash łatwo złości się z powodu tych wszystkich śmieci, które musi posprzątać. Co więcej, wpada w furię, gdy zadaje i przyjmuje cios. Furia sprawia, że staje się szybszy i groźniejszy, dopóki nie ochłonie. U. W końcu mogę Asha wypróbować. No.
In it to in it! Time to take out the rubbish.
A, jak atakuje, to wtedy wpada w furię.
Time to take out the rubbish.
A teraz te szczury. Które w uderzeniu wybuchają. Jest ich pięć!
Time to take out the rubbish.
Wow, fajny.
Wake down trash. Time to take out the rubbish.
Chodźcie, szczury.
Pure rubbish.
Potem furię. Teraz na te.
Time to take out the rubbish.
To będzie tej wyspy. To jeszcze Piszczaty dźwięk. Niedługo aż wyjdzie, to będzie film.
Time to take out the rubbish. Welcome to the rat race.
Wow. No niezły, ale no niektórzy, niektórym się nie podoba ta aktualizacja, bo to jest śmietnik.
Bin it to in it.
Ale co możemy na to poradzić? No niezła mi animacja. No i pojawi się za cztery dni dwadzieścia trzy godziny, no. Potem będzie można go w karnecie. A ja właśnie za te cztery dni będę miał opening. Pamiętacie? Dobra, nie przedłużając, pa i pa.